Cześć, witajcie. Paweł Kaszewski z tej strony. Dzisiaj zobaczymy, co przyszło. Zamówiliśmy trochę złota. Za dużo, jakąś sztabkę. Taki specjalny nożyk do złota. Zobaczymy, co nam dzisiaj tutaj przyszło. Z mennicy wyjątkowo. A, tu mamy, szybciej będzie. Wyjątkowo zamówione z mennicy polskiej. Zobaczymy, czy to wszystko się zgadza. Sztabeczka. O, ładny katalog. Tutaj pokażę Wam, żeby to było wszystko widać. Mamy katalog jakiś kolekcjonera. Bardzo fajne, to sobie może później obejrzymy. No to jakieś srebrne monety premium. A to nas nie interesuje. O, piastowe, to może być ciekawe. No dobra, to jest gazetka jakaś tutaj. I słuchajcie, i tu jest sztabka. Będzie trzeba użyć ponownie specjalnego nożyka. Tak. I to, jak widzicie już, to jest sztabka. Dobra, to odłożymy. To jest sztabeczka Valcambi. Widzicie? Charakterystyczny pomarańczowy kolor. O. I to jest, słuchajcie, 10 gramów czystego złota. Próba. I to jest w Certipaku oczywiście. Próba 9949, czyli czyste złoto. I to, słuchajcie, ciekawa sprawa, bo całkiem nieźle cenowo wyszło. Tak jak mówiłem, nie kupuję właściwie wcale w mennicy polskiej, ale wyjątkowo ten zakup poczyniłem. Zobaczcie, promocja w tej chwili jest 4110 zł. Odświeżymy. Jest całkiem nieźle, bo jak zobaczycie, jaka jest cena w tej chwili spot złota, to jest 12 380. Zobaczmy, ile to wychodzi na gram. A jest 12 386 za uncję złota, czyli przez 31,1 wychodzi nam <clears throat> 400 zł za gram. Natomiast tutaj ja kupiłem, słuchajcie, wczoraj to za 400, a zaraz wam powiem, jeszcze spojrzę na paragon.
Dokładnie, bo wczoraj była troszeczkę słabszy dolar. Dobra, to nie będę pokazywał, bo to jest moje imię i nazwisko. Zobaczcie. Wczoraj to kupiłem za 4, razem z przesyłką. A jak powinniśmy liczyć? 4093 zł. Czyli za gram, no to będzie przez 10 gramów 409 zł. Czyli to jest, słuchajcie, niewiele ponad cenę spot na Mennicy Polskiej. Całkiem dobra oferta. Wyjątkowo, bo z reguły na Mennicy Polskiej te ceny są jednak, wydają się trochę wyższe niż na innych sklepach typu, nie wiem, Mennica Kapitałowa, 70. Zobaczmy, jak jest u Słomskiego. Element. Jak jest u Słomskiego? Taka sztabeczka. To dobrze. Sztabki złota. I tu mamy IGR, Hafner. No i to problem jest taki ze sztabkami, słuchajcie, samej Mennicy Polskiej, bo ja najbardziej lubię jednak Valcambi. Ale Mennica Polska na przykład no nie ma akredytacji LBMA. W związku z czym automatycznie już się chcieli ją sprzedać, kupicie sztabkę Mennicy Polskiej, już się chcieli ją sprzedać za granicą, z reguły będziecie ją musieli sprzedać po cenie złomu złota, także stracicie. Natomiast Valcambi ma LBMA, więc Hafner też już jest jakiś czas nie miał. Tu jest Pump bardzo. Aha, oni już nie mają w ogóle, słuchajcie, Valcambi. Słomski widzę, nie ma Valcambi w tej chwili. Przynajmniej dziesiątek. Tu ma te dzielone, nie? Te chocolate bars, ale nie ma dziesiątek. A zobaczmy, jak ma. To jest właśnie Mennica Polska. W Taweksie, słuchajcie, zaskakująco w Taweksie drożej niż w Mennicy Polskiej. 4000, prawie 200 zł. Także drożej wyjątkowo. Ja z reguły kupuję w Taweksie, ewentualnie od Słomskiego. A tutaj jak spojrzycie sobie na mennicę kapitałową na przykład, nie, oni nie mają. Oni mają 2,5 grama. Nie mają dziesiątek Valcambi. A z Metal Marketem jest taki problem, bo też często w Metal Markecie kupuję złoto.
Że oni, słuchajcie, sprzedają sztabki jako po prostu LBMA. I nie ma takiego czegoś, i okej, cena jest w porządku, natomiast nie możecie sobie wybrać, że na przykład chcecie Valcambi, czy chcecie właśnie innej firmy typu Pump albo Britannia, Perfmint, w związku z czym no, kupujecie i przychodzi losowo. Może przyjść z Metaloru, gdzie wiadomo, że pewne sklepy odkupują też te sztabki metalowe na przykład czy IGR za niższe ceny i to nie powinno tak być. Oczywiście złoto to złoto, ale wiadomo, że tak po prostu się dzieje. Także dziesiątka, słuchajcie, 10 gramów złota. Zobaczymy, jaki będzie dalszy kurs na złocie, jak się będzie zmieniało. Takie sztabki, fajna sprawa. Jeżeli ktoś nie chce od razu całej uncji wydawać, no bo to jest w tej chwili 13 tysięcy złotych. Zobaczmy, ile jest w tej chwili na Taweksie za uncję. No, 12 700, 12 700 mniej więcej. Także jeżeli ktoś nie chce na jedną monetę od razu dawać takiej kwoty, to można, polecam kupować rzeczywiście mniejsze frakcje, tak jak dziesiątki, dwudziestki, czy mniejsze monety, na przykład 1/10 uncji, 1/2, 1/4 uncji, to jest fajna sprawa. Pozdrawiam serdecznie.